Siema wszystkim, na samym początku proszę o suba i łapkę i wbijajcie na Discorda i TikToka, linki w opisie. Dobra, tak na wstępie to jeżeli jesteście na moim Discordzie lub na Discordzie P C D, raczej dawno wiedzieliście, co nas czeka. Zatem dnia dwudziestego szóstego października o godzinie dziewiętnastej rozpoczął się event halloweenowy, w którym do zdobycia są dwa auta. Wszystko zaraz wam wyjaśnię, ale pierw wytłumaczę wam, o co chodzi w evencie i jak zdobywać dynie. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to ikona dyni po prawo. Jest to tak samo zrobione jak w evencie świątecznym dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jest tam tak jakby całe menu eventu i trzy zakładki. Jedna to boosters, które miały też być w poprzednim tak wielkim wydarzeniu, lecz ich nie było. Boostery można będzie dobywać od czarodzieja w miejscu eventu, które potem wam pokażę. Hello Coins, za które będzie można kupywać boostery. Hello Coins można zdobyć podczas specialnych wydarzeń, które będą ogłaszane na czacie. I U F O Drops, czyli taki coś jak było z Świętym Mikołajem, lecz tutaj z U F O. Będzie ono latać po mapie i zrzucać dynie. Całe wydarzenie odbywa się w Grzybnie na parkingu. Postanowiłem nagrać oczekiwanie na wystartowanie eventu. Może to trochę zająć. Po otworzeniu bramy wszyscy się pchali jak po świeże bułki w Lidlu. Żeby się nigdzie nie zawiesić ani nie przepychać, postanowiłem poczekać, aż każdy pojedzie.
Zostawiłem tutaj auto, bo wiedziałem, że wjechanie tam może się źle skończyć. Dynie bierzemy od bezgłowego jeźdźca, mamy do wyboru paczki small, medium i large, ja zawsze biorę large. Tutaj też dostaniemy informację o tych halocoinach i też na koniec eventu można dynie tutaj wymienić na pieniądze. Ogólnie to są dwa auta, jedno za pięćset dyń, a drugie za tysiąc dwieście pięćdziesiąt. To za pięćset to Mercedes, a zaraz zobaczycie, jakie jest to za tysiąc dwieście pięćdziesiąt. No i to wszystko, co mogłem wam pokazać. Jeżeli o czymś zapomniałem, to przepraszam, widzimy się w następnym filmie, elo.